Znowu upłynęło kilka dni i w międzyczasie też zbierałam już na mizerię sobie ogóreczki, ale zobaczcie, zrobiłam 2 dni przerwy i ja nawet nie wiem, skąd mi się wzięły takie wielkie ogórki. Jak się gdzieś tutaj schowały. Schowały się i cały czas, pomimo tego, że one są dosyć mocno porażone, i więc tak jeszcze te liście niektóre tutaj usunę, no ale ja zbieram cały czas ogórki, patrzcie. No, to nie jest wszystko, bo ja tutaj dopiero przeszłam połowę. O, tu jest następny. Gdzieś tu jeszcze widziałam, no są tak schowane, że ich nie widać. Małe też by się przydały, ale gdzieś widziałam większego i już go teraz nie mogę namierzyć. I właśnie stąd się biorą potem te takie olbrzymy. O, tutaj jesteś. Gdzieś tam jesteś dalej, ale nie jesteś olbrzymi, ale też jesteś fajny. Na mizerię, do kanapki i coś do słoiczka na zimę. Więc cały czas jeszcze zbiór jest. Czyli dzisiaj jeszcze pewnie usunę te chore liście. Nie wiem, czy oprysk będzie. Pewnie nie zdążę, dlatego że zapowiadany jest deszcz, a to niedobrze. Ale może ja mam tak nastawiony ten skrzyp i być może, że ja z tego skrzypu takiego świeżego nastawu mogę też zrobić oprysk. Spróbuję. Pozbieram. Jeszcze jeżeli nie będzie tylko padać do wieczora, to jeszcze będziemy dalej walczyć o ogórki. Bo jak widać, warto. Oprysk ze skrzypu. No bo wcześniej pozbierane były ogórki, tak? No, duże, małe. Nie wiem, jak ja to zbieram, że ja nigdy ich nie widzę.